Nazywam się Mariusz Waras, jesteśmy w Centrum Sztuki Współczesnej Łaźnia. Wystawa Loop jest wystawą całkowicie cyfrową, opartą na nowych technologiach, w dużej mierze jest oparta na sztucznej inteligencji. Do całego projektu zaprosiłem kilka osób. Jest to Radosław Deruba, który jest odpowiedzialny za część wizualną głównej sali, czyli tej sali, w której jakby mamy ruszającą się 360 stopni panoramę z elementami interaktywnymi na podstawie ruchu widzów. W kolejnej sali mamy pracę Patryka Chylińskiego, który był trenerem sztucznej inteligencji. Tam jakby jest to wszystko wytrenowane na podstawie moich prac, moich autentycznych prac pracowni malowanych na płótnie. Jest tych prac około 30. I na tej podstawie sztuczna inteligencja po prostu się nauczyła rozmawiać z nami moim językiem. W trzeciej sali z kolei mamy już prace typowo powstałe na sztucznej inteligencji. One jednak wymagają dłuższego renderingu, czyli one już nie są jakby na żywo. Jest to po prostu takie sprawdzenie trochę możliwości, jak daleko można się posunąć w trenowaniu jakby na danym artyście, danej osobie i czy ta sztuczna inteligencja rzeczywiście może być równie doskonała, czy też <laughs> czy może zastąpić styl. Wystawa jest czynna do 13 października tego roku, czyli bardzo długo. Bardzo zapraszam serdecznie do odwiedzenia Centrum Sztuki Współczesnej Łaźnia w Gdańsku. Do zobaczenia.